Siemanko ziomeczki, z tej strony Janowicki Rolnik, a to mój pierwszy odcinek z Minecrafta, a mam wersję 1.6.4. Witam was jeszcze raz serdecznie. Zaczynamy właśnie mój pierwszy let's play z Minecrafta i jak wspomniałem, mam wersję 1.6.4 i zagramy sobie na survivalu. Więc oczywiście muszę coś pokazać. Tu na to się nie będę patrzył, tego nie będę z tego korzystał, ani z tego, to mnie nie interesuje, ani to. Gramy uczciwie, oczywiście każdy was pewnie zna wersję 1.6.4. Dobra, troszkę trzeba sobie poprzypominać. Dobra, tak jest speed. Oczywiście gram na pokojowym, bo najpierw się chcę rozwinąć, potem się będzie jakaś tam zabawa z potworami. Na razie moim celem będzie rozbudowa. Troszkę sobie pochodzę. Dobra. No to jedziemy, jak każdy, no, początkujący w Minecrafta, ale ja już trochę grałem, ale z długo miałem przerwę i teraz mogę troszeczkę nie ogarniać, i dlatego mam super zaistą poradnik minecraftowy. Łapka leci. Ale to tam potrzebuję tylko do jakichś tam jakichś trudniejszych już rzeczy, które się oczywiście kraftuje, jakieś tam porady jeszcze ewentualne. I jeszcze, a wracając do rozmowy, to jak każdy cieszący się gracz Minecrafta zawsze zaczyna na serwerze grać tak, że zawsze ścina drzewo, bo to jest podstawowy surowiec, pierwszy w sumie surowiec, który po prostu znajduje się w naszym ekwipunku. Dobra, i pierwsze co robimy to deseczki. A czekajcie, na shifcie się to robiło, dobra, na shifcie się daje wszystko, dobrze pamiętam. Dobra, nie. To się oddzielało, o dobra, teraz też pamiętam jak się oddzielało. To się tak oddziela, dobra. Mamy właśnie... A Jezu. To nie jest zobaczone. Mamy nasz crafting table. I teraz właśnie cisnę jeszcze. Na razie nie będę craftował sobie nic, na żadnego toporka, na razie będę wszystko łapką robił. Survival, no bo survival będzie fajny, myślę, że tradycyjnie survival musi na YouTube'a być. Miałem kiedyś takie zajebiste survivale, myślę, że ten też będzie dość zajisty. Jeszcze nie mam pomysłu w ogóle jak będzie wyglądało moje królestwo, że tak powiem.
Będziemy się po prostu już rozwijać na kolejnych odcinkach. Była po prostu taka propozycja, ziomeczki. Sorry, mam już wyrendowaną amnezję, ale wiecie, mój brat mi powiedział tak. Nie opłaca się grać amnezję, ponieważ jak ty nie, jak ja nie ogarniam tam, no nie, po prostu nie czarujmy się, no amnezja jest troszeczkę w pizdu, jeszcze trochę ogarniania w ogóle wszystkiego. Więc ziomeczki, zamiast amnezji, to poleci seria właśnie z Minecrafta. Myślę, że zamianka będzie lepsza, ponieważ w Minecrafcie po prostu będzie więcej frajdy, beki i tyle, itp. Itd. A amnezji to po prostu, jakby to powiedzieć, no emocjach w szachach, no to tam nic się nie dzieje. Więc serię z amnezji zastąpię właśnie Minecraftem. Myślę, że taka zmianka was też usatysfakcjonuje. Przynajmniej myślę, tak. Więc 20 łapeczek i macie kolejny odcinek z Minecrafta. Tradycyjnie tak to mówię, już na samym począteczku. To już nie będę mówił, że to już unikalna seria, bo to nie unikalna seria, bo to Minecraft, bo u mnie takie te rzeczy to rzadko wychodzą jakieś tam super znane wam rzeczy. Właśnie była też propozycja, to dawno już była w komentarzu, nagraj Minecraft, żeby nagrał Minecrafta, bo na to się dobrze wypromuje. No zobaczę, myślę, że Minecraft dobrze teraz będzie się, że tak powiem, sprzeda u mnie. To się jeszcze zobaczy. Bo właśnie dużo jeszcze osób, jeszcze tak, są jeszcze gracze Minecrafta, którzy chętnie sobie pooglądają nasze Minecrafta. Na przykład, a też tylko FIFA, bo FIFA by też nagrywał, więc, bo sam farming to nie przywołuje za dużo widzów, tylko tych, którzy praktycznie albo się interesują rolnictwem, albo lubią tą grę, a Minecraft, taki Minecraft, gracz Minecrafta nie będzie oczywiście oglądał pewnie farminga. Wiadomo, że bardziej mu przypadnie do gustu ten Minecraft i będą po prostu z tego let's playe, ponieważ chcę zaciekawić ten. Minecraft jest teraz dość, no już mniej popularną teraz grą, ale nie jak kiedyś, co było, właśnie wszyscy gadali o Minecrafcie, teraz wszyscy gadają o CS-ie. Kiedyś to w szkole się gadało tak, ja w Minecrafcie to i to i tamto zrobiłem, a teraz w CS-ie, teraz ja openinguję to i tamto i tamto, tamto. W ogóle, a sobie może pyknę lampkę, wiem, że troszeczkę jasno, ale sobie może pyknę. Ale trzeba sobie pyknąć. Nie wiem, czy coś tam dumkło coś od portu USB. Zawsze jak lampkę może jakieś tam coś w prądzie.
Ogólnie raz będą nudy, będę ścinał. Ale dobra, teraz trzeba znaleźć jakąś łowcę. Troszeczkę jak na początek drewna mamy. Minecraft, pierwszy odcinek, postaram się szybko wypikolić jakiś tam krótki odcineczek. Tak żeby po prostu... Bo dzisiaj na odcinku chcę po prostu mieć podstawowe rzeczy, mieć już pierwszy progres rozwoju, jeśli chodzi o Minecrafta. Nie! Kurde, panie. No. Ale zimno będzie. W ogóle mam minimapa, jak widać w prawym górnym rogu. I w ogóle co mnie zaskoczyło, że OBS mi chycił Minecrafta. Normalnie i łapka też za to leci. Że po prostu OBS chycił Minecrafta normalnie, miazga. Dobra, ciśniemy, ciśniemy. Czekaj, o, jest, dobra. Chodź tu. To jest fajna wersja, ponieważ w tych starszych wersjach Minecrafta było tak, że trzeba zabić owce tego samego koloru, żeby zrobić bed, czyli łóżko. A teraz jest lepiej, że możesz sobie zrobić łóżko z jakiej dowolnego wełny. Możesz po prostu mieszać wełnę. Dobra, ja sobie dam jakąś płaszczyznę. Nie no, na pustyni, a może jakichś villagerów znajdziemy, ty, kurde, i tam będziemy, zamieszkamy. Będzie już chatencja gotowa. Zobaczymy. Ale wolałbym coś swojego zbudować w sumie. To może coś w lesie, coś zrobimy, wykarczymy trochę lasu. Dobra. Villagerów to może będę tylko z nimi handel. Oczywiście sobie walnę checkpoint. Kurde, będę checkpointa. Nie, po prostu tak się inaczej to nazywa. Walnę sobie po prostu taki promień wykurwisty na całą długość do góry. Bo taki po prostu znacznik, żebym wiedział, gdzie jest moja chałupa, bo jak będę wędrował, po prostu będę zwiedzał tu, tam cały kraj, nie? No to żebym wiedział, jak potem wrócić do chałupy. I właśnie ten minimap jest o tyle fajny, jeśli chodzi o Minecrafta, ponieważ on nam ułatwia. Nie trzeba mieć tej mapy zwyczajnej, tylko patrzę tutaj, cyk, mam zaznaczone. Tylko że trzeba ten znacznik jeszcze dać. Ale to dam dopiero jak ten. Dobra, już to będę robił. Kurde, szukam fajnej lokalizacji, ale... Dobra, nie, najpierw tak.
Dobra, dobry day. Oczywiście będzie trzeba potem się przespać dwie noce. A to sobie postaram się zrobić za poza odcinkiem już te dwie noce. Kurde. Czekaj, czekaj, jakąś fajną lokalizację. Też żeby były jakieś zwierzaczki koło mojego domostwa. Z głodu potem nie padł, jak będę się klepał z potworami, żebym miał pożywienie. O, jungle. Jungle. Miałem kiedyś na survivalu chałupę w jungle. W sumie miałem domek, tak zwany domek na drzewie na survivalu. To już wolę ten dom, tak zwany ten taki tradycyjny dom na ziemi. To było takie dzikustwo, takie. No, to będę miał duże zasoby tego drewna, takie się całe drzewo jungle, to normalnie pizdu jeszcze trochę drewna. Sorry za te, ale to było to jakieś śmiechowe, żeby było śmiesznie. Łapanie. Pizdu to, że trochę tego jest tutaj. Kurde, jakoś taką... Mogę się te pustyni w sumie romnąć. Poczekajcie, popatrzę sobie. Jakby tutaj... Taką fajną, kurde, chcę znaleźć... Lokalizacja musi być taka, kurde, taka super zaista. To nie może być byle jakie miejsce. Niektórzy po prostu wędrują ileś tam, żeby znaleźć taką lokalizację, taką dobrą. Ja muszę troszeczkę. Nie no, ale to trochę zimy tu było. Trochę zimy, trochę lata. Nie, jednak zima. Syberia. Wypierdzielać. Tam nie idę. Na zimie się nie będę rozbudowywał, ponieważ warunki bytowe tam będą bardzo złe. Rolnictwo tam będzie słabe do rozwinięcia. Tu gdzieś się walniemy w tym lesie. Ponieważ taki mamy klimat, że tak powiem. Kurde. Tu się zaczyna jungle. Czekajcie. Dobra. Ja posyłam dwa nagie miecze. Cyk. Dobra. Tu się rozbijamy. Dobra. To woda się wykosi. Tak się będzie ten. Dobra, robimy sobie skrzyneczkę. Chesta se.
Won mi stąd. Dobra. Teraz co? Dobra, teraz tak. Trochę drewna zużyję na patyki, żeby mieć trochę tego patyków. Teraz sobie jakieś walniemy tak. Co by tu sobie walnąć? Kilofa. Czas kopać. Tu będzie taki duży obszar. Ten płaski obszar to będzie moja chata. To sobie kopalnię zrobimy. Patrzcie, muszę wykarczować tu drzewo jeszcze. Ja tu już widzę takie fajną kopalnię. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Tylko jeszcze to muszę ziemią ładnie obłożyć. A potem się już potem ładnie to zrobię taki szyb, wszystko będzie ładnie. Będzie... Jak się już rozwinie, będę dobrze rozwinięty, to zobaczycie, jak będzie wszystko ładnie. Będę się dzisiaj bawił w ogóle przez weekend, bo mi się znudzi. I jak będę pisał wszystkie odcinki, będę się rzucać odcinki tam wszystkie, to sobie tego Minecrafta. Jak zacznę grę następny odcinek, to już będę o w pizdu jeszcze trochę rozwinięty. Minecrafta sobie będę grał, tak poza odcinkami będę dużo robił w Minecrafcie, ponieważ chcę, żeby po prostu odcinki były ciekawsze z Minecrafta. To jest różnica po prostu pomiędzy tamtymi grami, czyli farmingiem, a tym. Jakby to zrobić? Nie, czekaj, tutaj tak cykniemy. Wszystko wyłapkujemy. Ja będę miał gotową chatę, a dzisiaj sobie powinienem po odcinku już mieć gotową chatę. To sobie zrobię tak zwany... Postawię sobie już checkpoint, bo nie chcę właśnie stawiać byle checkpointa, a potem żałować. To w tym miejscu, które postawiłem. Dobra.
Dobra, tu mamy taki zarys na kopalnię. To czas na pierwsze wykopy. Let's go, everybody. W ogóle dawno Minecrafta nie grałem, naprawdę, kurde, ziomy. Trzeba coś przygrać trochę w Minecrafta. Tak mi go właśnie brakowało, tak mi się, kurde, zagrałbym sobie Minecrafta, ale kurde, skąd teraz mieć Minecrafta? Chciałbym tutaj pozdrowić mojego najlepszego, serdecznego przyjaciela, który mi oczywiście dał Minecrafta. Bardzo cię pozdrawiam, mój najbardziej serdeczny przyjacielu. Chcę, żebyś po prostu... Wiem, że na pewno będziesz oglądał, chociaż troszeczkę tego odcinka. Dobra, tak się zawsze kopię. Bo zawsze mogą być surowce już. Dobra, teraz tak troszeczkę kopnę, żeby mieć już coś tego. Zawsze sobie robię pierwsze kilof drewniane, a potem już tak, potem zawsze po prostu mi już zostaje. Ja zawsze sobie właśnie tak robię, potem już walił to mam już, robię sobie właśnie te już rzeczy z kobla. Kurde, ale moje słownictwo minecraftowe rządzi. Dobra. Jeszcze na odcinku chcę po prostu pokopać sobie trochę kobla. A, ja się właśnie wrócę, bo jeszcze sobie łopatę, czyli standardowy ekwipunek górnika trzeba sobie walnąć. Wersja nielimitowana. Dobra, tego dirta tu gdzieś wyrąbiemy. Tu, cyk, cyk. To nam coś jest niepotrzebne, żeby go nie stracić. Przez jakąś dziwną rzecz. Dobra, kopniemy sobie trochę, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Oczywiście węgla nie ma. Trzeba sobie zrobić z drzewnego trochę. Wtedy sobie walniemy pochodnie. Węgiel drzewny też jest dobry, tylko że on jego stosować tak do przepalania to jeszcze nie. O, ten. Jak się potem już znajdzie pierwsze złoża węgla, to już potem węgla już jest nawet nadmiar. Moje cele właśnie, każdy właśnie celem każdego Minecraftowicza, czy jak to tam można nazwać, tego to jest znaleźć diaksy, bo potem się nie jest. Diaksy po prostu w sumie się tylko używa dla szpanu, czyli po prostu się robi jakieś EQ diaksowe do PvP. No, a z potworkami to się... Taki fej trochę. Ha. Dobra, trochę niżej jeszcze kopniemy.
Trzeba to po prostu pięknie wyrównać, bo to było takie trochę nieładne. Po prostu chcę mieć taką ładną kopalnię. Ja nawet sobie jakiś tak raz, że zrobiłem sobie te schodki tam miałem na survivalu, to miałem ładnie wyłożone takimi schodkami tymi z bruku takie. Dobra. Dobra, troszeczkę będzie spora chata. Nie, jebać biedak, no. Jako sobie taką chatę walnąć. No taki sobie obszar się będę musiał obkopać. Pod taką parcelę sobie właśnie teraz stworzę. Pod my house. Trzeba troszeczkę właśnie sobie spikać po angielsku, żeby też było fajnie. Myślę, że te podstawowe słówka angielskiego są jak najbardziej przydatne. Żeby też fajny odcinek wyszedł. O, za chwilę będzie moja pierwsza nocka. Czyli za chwilę tutaj się będzie... A to tam będzie miał już tak dużo nocek, więc tak będzie się pewnie łóżko. Łóżko to jest tak ogólnie wstępnie położone. Ale jak tu chałupa powstanie, to ten. W następnym odcinku już pewnie zobaczycie już ukończone prace nad chatą. Tak zwany nasz nowy dom. Będzie. A to na razie, ej nie, może nie. Może sobie jednak zachowam do skrzynki, bo będę już miał na start rolnictwa. Ona już pewnie trochę, już pewnie 20 minut będzie. No, to tak na dobry początek coś tam mamy. Porobiłem sobie trochę już, jak widzicie, zakończyłem sobie na kopaniu parceli. No więc ziomeczki, 20 łapeczek, kolejny odcinek z, może z kolejnej gry, albo może z Minecrafta też. Więc ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka. Cześć.